Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam nadzieję vlog będzie dla Was ciekawy, ze względu na to, że będziemy odkrywali pryzmę ze słonecznikiem. Ja tutaj już się przygotowałem, paszowóz stoi. <laughs> No i to zaraz tutaj będę zdejmował to ziemię. Zaczniemy odkrywać. Zobaczymy, jak to tam sobie wygląda. Słonecznik był koszony na początku września, jak dobrze pamiętam. No i wiadomo, no krowom będę musiał dawać na, na samym początku po, po małych dawkach, żeby się przyzwyczaiły do tego. No pryzma też nie jest duża, także ona na jakoś tam strasznie długo nam nie starczy. Ale co, ja zabieram się za zdejmowanie tej ziemi. No i patrzymy, co tam jest pod folio, bo sam jestem tak samo ciekaw, czy się też tam nic nie zepsuło, jak to wygląda. Także zabieramy się do roboty. Jak widzicie, tutaj już ziemię po prostu zdjąłem z kawałka, bo też nie chcę zdejmować dużo tej ziemi na razie, ze względu na to, że na samym początku mało będzie mi tego szło. No i to zaglądamy. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Tu z brzega widać troszeczkę się podpsuło, ale wydaje mi się, że to było spowodowane tym, że tutaj po prostu folii było za mało. Bo folia była tutaj dotąd. Troszeczkę za krótko kupiłem. No i tutaj się to po prostu zepsuło, także ja to zaraz sobie odrzucę. A tutaj zaraz będę ładował, także ja sobie pierw odrzucę tutaj, co są te boki. I zabieramy się, po prostu zaglądamy tam dalej. Tam dalej wygląda to obiecująco. Także ja to odrzucam i zaraz będziemy dalej tutaj patrzeć, jak to wygląda. Ja tutaj już sobie ubrałem. Tutaj jak widzicie, ładnie to wygląda. Bardzo fajny zapach ma. Inny jak kukurydza trochę. Bardzo taki specyficzny, fajny. Tutaj o, ja już sobie załadowałem. Tutaj to mi się wydaje, że jest zepsute. Tam było trochę białego, to co widzieliście na początku. I tutaj z brzegu takie było. Nie wiem, czy to było po prostu z tymi sokami, czy te soki jak spłynęły, to taki, dla mnie to było dziwne, dlatego ja to po prostu odrzuciłem. No to co, ciemno zaczyna się robić. Lecimy pod wiatę, pokażę wam pod wiatę, jak one sobie teraz to jedzą i jeszcze pod wiatą sobie chwilę pogadamy. Także lecimy. Jesteśmy tutaj pod wiatą. No niestety ciemno się robi, jak widzicie. No ale już chciałem dzisiaj wam to nagrać, żebyście zobaczyli, jak one to pobierają. Tu troszeczkę im wysypię.
I tak to sobie wygląda. No na pewno one też do końca nie wiedzą, co to jest, no bo nie dostawały to kiedyś, znaczy kiedyś, jak e, żeśmy zbierali, to tam po prostu to, to się tam na samym końcu z przyczepy wysypało, troszeczkę dalej, to ja po prostu im przyniosłem. Trochę będą się ganiać, patrzą, co to jest. Nie wiem, tutaj może jeszcze troszeczkę wrzucę staczki i sobie pogadamy jeszcze chwilę. Tutaj ja im troszeczkę jeszcze wysypałem. Limuzynka. Limuzynka troszeczkę chodzi, pajaca struga. Chodź Gosia, chodź. Chodź Gosia, chodź. Ja tu jeszcze jestem przed obrządkiem, przed ścieleniem. No one sobie jedzą, próbują na razie. Wiadomo, że muszą zobaczyć co i jak. Ja już im zboża dzisiaj dawał, lepiej nie będę, żeby się nie polaksowały. Ja sobie jedzą. Tak, Angelciuś. Tak, zjadaj sobie. siedemdziesiąt jeden, nie ma żadnych oporów. Angelka też. Kiedy dziewczyna uciekła, troszeczkę ją gonią. Gosia też się boi. Jareczek też nie ma oporów, limuzynka ogólnie też. No jedzą sobie. Troszeczkę ciemno jest, kurczę, trochę za późno przyszedłem, żeby wam to nakręcić. No ale już chciałem to dodać, żebyście mieli, bo kilka osób mnie pytało, jak słonecznik, jak słonecznik. No ja też chciałem dać, bo chcę, żeby troszeczkę też te moje krówki pod to wiato się podbudowały, bo to trzeba e, pozacielać jeszcze trzy sztuki. Także jak miałbym jakąś tam kukurydzę kupować czy coś, a sytuacja jest taka jaka jest, no to wolę wiadomo pryzmę otworzyć i im powolutku zacząć to dawać. Jeszcze zaraz do tych swoich jałówek e, pójdę, im e, wysypię troszeczkę. No ogólnie pobierają, no wiadomo. Coś nowego, coś innego. Ogólnie jakiś tam nie ma oporu, że nie będę tego jeść, bo nawet widać po Angelce. Angelka sobie zjada. Mówię, trochę słabo, że tak ciemno jest, no ale mam nadzieję, że film się uda, że będzie to coś widać. U nas tutaj jeszcze na koniec powiem, że też e, siwa ocieliła się, jest jałówka. I też, bo ona była simentalem kryta, także jałówka też taka wyszła siwa, taka sama jak ona. Także też najwyżej zaraz pójdziemy do niej. One też trochę może i zestresowane, że ja tutaj stoję. Ale niech sobie zjadają. Mówię, bardzo, bardzo fajny zapach jest od tej kiszonki. Naprawdę, no nie sądziłem, że to będzie tak pachniało. Ładnie pachnie. Wygląda też nieźle. No wiadomo, że docelowo jest tak, że ja chcę to ze zbożem mieszać. Dzisiaj tutaj tak w ramach testów tutaj im wysypałem, żebyście sobie zobaczyli. Dokładnie jak będziemy mieszać i robić, to zrobię oddzielny odcinek z obrządku.
Także też to zobaczycie, może nawet w przyszłym tygodniu coś takiego zrobimy, dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli to teraz zobaczyć, czy może później. Też tutaj się za porządek w parku teraz będziemy brać od poniedziałku, także też pewnie z tego jakiegoś vloga nagramy. Tam mamy kilka wiatrołomów do wycięcia. Tam nawet są takie świerki, które jeszcze się można wykorzystać, będzie na jakiś materiał, także też tego nie będziemy na opał ciąć. Tak sobie to wygląda. Mówię, no dziewczyny ogólnie jedzą. Jedzą, tylko gdzieś dziewczyna tam uciekła, biedulka. Chodź, Lola, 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 chodź, chodź, dziewczyna, chodź. Gosia sobie na końcu stoi sama, Jareczek poszedł do niej. No tutaj już gdzie mniej, to siedemdziesiąt jeden i Angelka przyszła, jeszcze tamta tylko, że przyszła, było dobrze. Ja lecę tutaj do obory, może będzie tam w miarę jasno, to bym pokazał wam, jak tutaj cielątko wygląda od siwej, także lecimy do obory. Ja jestem w boksie u naszej siwulci i jak widzicie, ostatnie cielątko, jakie u nas się urodziło. Tutaj ma niecałe dwa dni. Jałóweczka nie strasznie jakaś może duża, nie też jakaś strasznie maleńka. Taka w sam raz, akurat siwa też nie miała za... O, proszę, siwa tu już poluje. Ona też siwa nie miała za takiego lekkiego porodu pierwszego. Ona Majcie urodziła, tam trzeba było w kilka osób ciągnąć. Ona później też musiała się podbudować. Tak, się wola, nie, bo się nie zabiorę. A tutaj sama się ocieliła i to też fart chciał, że tak jak tutaj szefowa Biały Łeb urodziła, jak ja akurat przyszedłem do oboru i tak samo było tutaj z siwą, że ja po prostu wchodzę i bach, cielak wypadł. No to co niedługo myśląc, zaraz pójło i, i lecimy. No odejdź siwa. Odejdź, pokaż ją, pokaż. No odejdź, nie bój się. No nie zabierzemy, no pokaż ją. Nie no, strasznie ciemno, nie ma sensu, żebym tutaj wam nagrał. Tak, siwunia, tak. Przy obrządku, jak będziemy robić odcinek, to nagram wam. Ona też już będzie miała parę dni więcej. No odejdź siwa, pokaż ją. Także sobie zobaczycie. Prawdopodobnie będziemy mieli jeszcze w tym roku jeden poród. O, telefon jeszcze mi dzwoni. Będziemy mieli jeszcze jeden poród, także jak będzie, to zaraz też wam powiem, bo tam on wychodzi w Sylwestra, ale wiadomo jak to jest. Parę dni może być do przodu, parę dni do tyłu.
Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, kiedy byście chcieli odcinek z obrządku, to pokażę Wam, jak będziemy mieszać ten słonecznik, jak będziemy go zadawać. W dzień to też będzie troszeczkę inaczej widać. No dzisiaj chciałem Wam po prostu pokazać, ale troszeczkę za późno przyszedłem i ciemno się szybko zrobiło. Ale mam nadzieję, że co nieco zobaczy-, zobaczycie. Ja zapraszam Was tutaj na naszego Instagrama, jeżeli chcecie tu być z nami w kontakcie, to co robimy, wrzucamy tam na relacje, także zapraszam Was do obserwowania. A ja tymczasem uciekam dalej do obrządku. Trzymajcie się, cześć!